Kochani w Chrystusie Panu, przeżywamy obecnie w Kościele rok modlitwy. Ogłosił ten rok papież Franciszek z okazji jubileuszu Odkupienia, który przypada za rok, w 2025 roku. Co 25 lat jest rok jubileuszowy. Ostatnio był za świętego Jana Pawła II w roku 2000. Rok modlitwy. Chcemy właśnie przygotować się na rok jubileuszowy, na te odpusty zupełne, które będziemy mogli zyskać przez głęboką modlitwę, owocną modlitwę, ufną modlitwę. Dlatego w tym roku w sposób szczególny będziemy wołać, tak jak apostołowie, do Pana Jezusa: Panie, naucz nas się modlić. Bo nam się wydaje, że my się modlimy, to się modlimy dobrze. Ale to wołanie Pana Jezusa będzie zawsze aktualne. Mamy nauczyć się modlić od Niego. Ja bardzo się przejąłem tym rokiem i postanowiłem jeszcze mocniej zrewidować swoją modlitwę. Dlatego codziennie przed każdą modlitwą, przed różańcem, przed mszą świętą, przed adoracją, przed brewiarzem zawsze wzbudzam taki akt pokory. Panie, nie umiem się modlić jak trzeba. Panie, naucz mnie się modlić. Przed każdą modlitwą. Bo jedynie Pan Jezus może nas nauczyć modlitwy, nikt inny. Ja się sam nie nauczę modlitwy. I naszym zadaniem w tym roku będzie zrobić taką szkołę modlitwy. Wejść do szkoły modlitwy. Nauczycielem oczywiście jest Jezus. On jest tym, który swoim przykładem, swoimi modlitwami, stylem modlitwy pokazuje, jak się modlić. On też w Ewangeliach w wielu miejscach mówi w słowach, jak my mamy się modlić, co jest ważne w modlitwie. Trzeba nam wejść do szkoły modlitwy, bo nam się wydaje, że się modlimy dobrze, a niekoniecznie tak jest. I dzisiaj W Słowie Bożym Pan Jezus mówi nam o warunkach modlitwy prośby, warunkach modlitwy błagalnej. Mogło nam to umknąć, te słowa. Mnie nie umknęły. Ja je zacytuję na początek, bo to jest jedno zdanie. Jezus mówi w Ewangelii tak. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Proście. I najczęściej właśnie, kiedy myślimy o modlitwie, to słyszymy te słowa: proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Albo w innym miejscu Ewangelii: proście, a będzie wam dane. Kto prosi, otrzymuje. I większość naszych modlitw to prośby, to błaganie, to wstawiennictwo za kimś, w jakiejś intencji. Większość naszych modlitw, także tych w kościele, nowenny, inne modlitwy, różaniec, często jest w jakiejś intencji, za kogoś, o coś. Ale bardzo często doświadczamy, że nie zostajemy wysłuchani, że nie spełnia się to, o co prosimy. A tutaj są słowa: proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Proście, a otrzymacie. I co się dzieje? Bardzo szybko się zniechęcamy w modlitwie. Bardzo szybko modlitwa nie jest już taką wartością jak kiedyś, kiedy czuliśmy się dobrze na modlitwie, kiedy coś się udało wyprosić. Tylko rezygnujemy z modlitwy, ograniczamy czas modlitwy, dajemy Panu Bogu czasami ochłapy czasu na modlitwie. Czasami niektórzy mówią, że modlitwa to jest tylko znak krzyża, więcej się nie modlą. No właśnie dlatego jest taki kryzys często modlitwy, prośby, że mówimy: Pan Bóg mnie nie wysłuchał. Ja się tyle modliłem, modliłam, a Pan Bóg nie wysłuchał, nie spełnił, a obiecał. Ale, moi drodzy, trzeba oprócz słów proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni, proście, a otrzymacie, usłyszeć wcześniej dwa warunki modlitwy błagalnej. Jezus mówi: jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni.
Czyli pierwszy warunek, żeby Pan Bóg, Pan Jezus wysłuchał modlitwy, spełnił, to jest trwać w Nim. Trwać jak latorośl w winnym krzewie. To znaczy mieć taką ścisłą więź z Panem Jezusem, że jesteśmy całkowicie z Nim zjednoczeni i w nas płyną, tak jak w latorośli, soki życiodajnej łaski. Czyli innymi słowy, że ja żyję w przyjaźni z Panem Jezusem, że ja nie mam grzechu na sumieniu, ja trwam w łasce uświęcającej. Jak ktoś trwa w łasce uświęcającej, to znaczy, że jest latoroślą w winnym krzewie. Jak tak trwam, to mogę się spodziewać czegoś więcej od Pana Jezusa. Ale jak ktoś trwa w grzechu, no to jedynie może się spodziewać, że Pan Bóg okaże mu miłosierdzie. Ma prosić, nawet jak jest w grzechu, w grzechach: Panie, pomóż mi się nawrócić, bo Bóg, Jego pragnieniem jest nie uśmiercić grzesznika, ale sprawić, żeby grzesznik się nawrócił i miał życie. Także obojętnie, czy żyję w łasce, czy w grzechu, mam prosić. Ale właśnie kiedy żyję w grzechu, kiedy mam na sumieniu grzech, nie wyspowiadałem się, mam prosić, żeby Pan Bóg pomógł mi się nawrócić. To jest pierwszy warunek, trwać w Jezusie. A drugi warunek modlitwy prośby, że mam trwać w Jego słowach. Powiemy, ale tych słów jest bardzo dużo. Wszystkie słowa mam spełniać? Nie, dlatego że kontekst tych słów jest o prośbie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście. Chodzi o słowa, które mówią o modlitwie prośby w innych miejscach Ewangelii, w innych wydarzeniach. Jak to? Jakie są słowa o prośbie, o modlitwie prośby? Ja sobie w pamięci od razu poszukałem dwie sytuacje, dwa wydarzenia. Otóż Jezus, kiedy uczył apostołów najpiękniejszej modlitwy, modlitwy pańskiej, Ojcze Nasz, to w środku tej modlitwy są słowa: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Modlitwa pańska, Ojcze Nasz, składa się z próśb. To jest 7 próśb. Jak sobie ją spokojnie wypowiemy, to tam cały czas prosimy.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, chleba naszego daj nam, odpuść nam. Cały czas prosimy, ale w środku jest najważniejsza prośba. Bądź wola Twoja. I drugie wydarzenie o Grójcu. Pan Jezus poci się krwawo i modli się i błaga swojego Ojca: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich. Prosi, żeby nie cierpiał, żeby nie umarł. Ale dodaje, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. I modlitwa prośby błagalna jest dobra wtedy, kiedy ja zgadzam się z wolą Bożą. Kiedy proszę i zawsze dodaję, ale Panie Boże, bądź wola Twoja. Niech się stanie tak, jak Ty chcesz. Ty to wszystko poprowadź. Nawet jeśli będzie inaczej, jak ja sobie wymyśliłem, proszę, bądź wola Twoja. To jest zaufanie, że my nie traktujemy Boga jak automat, pomodlę się i otrzymam, tylko traktuję Boga jako miłość, jako Ojca, który jest mądrzejszy ode mnie, który wie, co jest dla mnie dobre, dla mojego zbawienia, nie dla mojego samopoczucia na ziemi, dla zbawienia, dla życia wiecznego. To jest najlepsze. I trzeci warunek jest zawarty w drugim czytaniu. Święty Jan Apostoł napisał tak. A o co prosić będziecie, a o co prosić będziemy, otrzymamy od Niego, ponieważ zachowujemy Jego przykazania i czynimy to, co się Jemu podoba. Przykazanie Jego jest takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna, Jezusa Chrystusa i miłowali się wzajemnie, jak nam nakazał. To znaczy, że Pan Bóg wysłuchuje wtedy, kiedy ja żyję w miłości do bliźnich. Na przykład ktoś jest skrzywdzony i nie przebaczył. No i się modli: Panie Boże, proszę o siłę, o zdrowie. No ale z drugim człowiekiem, z żoną, z mężem, z kolegą jestem w konflikcie. Nie przebaczyłem mu, nie pojednałem się. No a my mamy się miłować wzajemnie. Jezus mówi: miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Jak nas umiłował? Na krzyżu mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To jest miłość Jezusa. Czyli jeśli ja modlę się, proszę o coś, ale w sercu mam gniew, urazę, nieprzebaczenie, nienawiść, no to jak Pan Bóg może mnie przebaczyć? Jak może mi wysłuchać, pomóc mi? Ja mogę prosić o to, żeby mi pomógł przebaczyć. Ale w innych sprawach?
Jest to trudne. Zobaczmy, że nasze modlitwy, prośby często nie są właściwe. My prosimy, ale zapominamy o tym, co jest najważniejsze przed. Że mam trwać w Jezusie, że mam słuchać Jego słów, bądź wola Twoja, że mam być w miłości do innych. Bez miłości, jak powiedział święty Paweł, wszystko jest cymbałem brzmiącym. Jest niczym. Czyli jak cokolwiek robię, ale bez miłości, to co się tu spodziewać? Czego się spodziewać? To jest nic. Dlatego w tym roku naprawdę chcemy wejść do szkoły modlitwy i prosić: Panie, naucz nas się modlić.